Powsińska, tak, róg ulic, wypadek, trzech poszkodowanych. Dobrze odebrałem?
Całkowite. No i problemy na trasie
O, widzisz, odbieram dobrze, nie wiem. Tylko jakaś jeszcze jedna rozmowa jest w tle, na dole, tak więc no już przestałem odbierać niestety.
5 metrów na sekundę. Na
Doleciało tutaj do kolegi zarządzającego? Proszę, z tej strony Stefan, Olga 5, Wanda Jadwiga.
Informacje oczywiście.
Nie, niestety nie odebrałem znaku, odebrałem tylko, że Warszawa Powsińska, wypadek, trzech poszkodowanych. Jeżeli mógłbym prosić o znak jeszcze osoby, która zgłaszała.
A kolego jeszcze poproszę o znak. Znak kolegi zgłaszającej, Bonifacego Powsińską.
Momencik, ja tylko poproszę jeszcze informację.
Stefan Quebec 5, Irena Tadeusz, tak? Potwierdzasz?
Stefan Quebec 5, Irena Tadeusz, tak, potwierdzam. Dziękuję bardzo. W takim razie przekazuję dalej do stacji EBM. Momencik.
Prędkość wiatru 5 metrów na sekundę.
Dziękuję, wszystko 100% zrozumiałe.
5 metrów na sekundę.
Okej, sq5am, sq5ebm. Ja jestem gotowy, bo Net Control zajęty jest chwilowo.
Ok, to mamy tutaj dwie stacje. Stefan Paweł 5, Dorota Ludwik Ksawery, Michał Ożarów. Godzina 15:53 i raport pogodowy to jest 3,5 stopnia temperatura oraz tutaj jeszcze stacja z godziny 15:55. Stefan Quebec 5, Iwona Tadeusz, Warszawa, Powsińska Bonifacego, zgłoszenie wypadek drogowy, 3 osoby poszkodowane. Jak odebrała się sq5ebm i grupa sq5am.
Ja odebrałem wszystko tam od kolegi i te potrzebny ciężki sprzęt do dostania się do osób. Rozumiem, że to było związane ze wzrastającą tą siłą wiatru.
Ogólne, wywołanie ogólne. Stefan Olga 5. Ksawery Barbara Paweł. Stefan Olga 5. Ksawery Barbara Paweł. Serdecznie zapraszam do łączności.
Okej, bardzo przeliterowanie miejscowości. Mam Ostrowi, między Ostrowią Mazowiecką a druga miejscowość. Proszę o przeliterowanie drugiej miejscowości.
Okej, QSL, miejscowość Trzcianka, Tango, Romeo, Zulu, Charlie, India, Alfa, November, Kilo, Alfa. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Tu Stefan Quebec Piątka, Ewa, Bożena, Maria, tymczasowy Net Control w ćwiczeniach łączności kryzysowej Huragan 2016. Czy są jakieś stacje z komunikatami?
Stefan Olga 5.
SP5, tak?
Roger. Maćku, informacyjnie tylko co do drugiego zadania dla stacji Net Control Centrum. Stefan Paweł 3 Paweł Ewa Maria. Stefan Paweł 3 Paweł Ewa Maria. Lokalizacja ulica, już sprawdzam, ulica Stefana Batorego Mielcarskiego. Stefana Batorego Mielcarskiego. Róg to jest szkoła zawodowa. Szkoła zawodowa i numer kontrolny to 903218. 903218. Stacja Stefan Paweł 3 Paweł Ewa Maria. Zadanie numer 2 dla stacji Net Control Centrum, ok?
Okej, Maćku, zrozumiałem. Ja wprawdzie powiem Ci szczerze, bardzo z doskoku jestem, więc nawet nie czytałem informacji a propos zadań, bo nie wiedziałem, czy będę w Warszawie na czas ćwiczeń. Także jak tylko wróci główny Net Control, czyli hotel Fox 3 Papa, to rozumiem, że to jest informacja do przekazania dla niego. QSL?
Tak, to jest kontrolnie dla niego informacja. Dobrze?
Okej, do przekazania dla hf3p. Zapisane wszystko. Drugie zadanie dla stacji Net Control Centrum od Stefan Paweł 3 Paweł Ewa Maria, lokalizacja ulica Stefana Batorego Mielcarskiego, skrzyżowanie szkoły zawodowej. Numer kontrolny 9 0 3 2 1 8.
Roger, Ostrów Wielkopolski oczywiście, dziękuję. Do usłyszenia.
Pomijając informacje na temat zadania dla Ciebie, które za chwilę przekażę, komunikaty dotyczące zdarzeń. Ilość 3. 3 komunikaty. Czy mogę zaczynać od pierwszego?
Tak, proszę, przechodzę na odbiór. Stefan Quebec 5, Echo Bravo, Echo Mike Bravo. Wróć, Echo Bravo Mike, no. Już mi się tutaj długopis męczy. Jestem gotów do odbioru.
No jak mi się baterie w klawiaturze nie skończą, to się długopis nie skończy, Kaj. Pierwsza stacja o godzinie 16:04 czasu lokalnego i tu zaznaczam, ja zapisuję czas lokalny, bo nie byłem pewien, w regulaminie był i UTC, i lokalny podawany, więc tak, stacja Stefan Olga 5, Maria Adam Ksawery nadał o godzinie 16:04 czasu lokalnego. Komunikat, który odebrał o 15:06 UTC, 15, przepraszam, 15:02 UTC. Komunikat o treści: zablokowane rondo w rejonie Ostrołęki.
Zablokowane rondo w rejonie Ostrołęki łączące trasy 53 oraz 61. Zablokowany most wjazdowy do Ostrołęki. Brak drożności przez Ostrołękę w związku z wystąpieniem zdarzenia drogowego związanego z huraganem. Brak ofiar śmiertelnych. Jak odebrałeś?
Odebrałem tak, 16:04, 105 Max przekazuje odebranie, to jest 16:02 UTC. Zablokowane rondo w okolicach Ostrołęki, drogi 53 i 61. Brak drożności przez Ostrołękę, ale na szczęście brak ofiar. 105 Echo Bravo Mike, to Hotel Fox 3 Papa Net Control.
Hotel Fox 3 Papa Net Control, SQ5 Echo Bravo Mike i zablokowany most wjazdowy do Ostrołęki. Przekazuję drugi komunikat od stacji Stefan Quebec Trójka, Tadeusz Cezary Ewa, SQ3PCE, 16:08 czasu lokalnego. Wiadomość numer 2, priorytetowa. QTH Plewiska, Papa Lima, Echo Whiskey, India, Sierra, Kilo, Alfa. Zdarzenie z 14:58 UTC, 14:58 UTC. Ulica Kolejowa, ulica Kolejowa. W połowie drogi drzewo blokuje przejazd. W połowie drogi, w połowie ulicy Kolejowej drzewo blokuje przejazd. Jak odebrałem?
Wiadomość przekazana od stacji Stefan Quebec 3 Tango Charlie Echo 16:08. Wiadomość Priority. Plewiska. Zdarzenie wystąpiło o godzinie 4.
Sekundę. Zachmurzenie umiarkowane i QNH 1016. QNH 1016. To wszystko ode mnie. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Odebrałem wiadomość przekazywana od stacji Stefan Quebec 5 Alfa Mike Adrian, Warszawa Bielany 3,5 stopnia Celsjusza, wiatr 4 metry na sekundę, QNH 1016. Dziękuję. SO5 Maria Ada, wróć SQ5 Echo Bravo Mike, HF4 Cancel.
Dzięki.